Jestem 56-letnią kobietą. Jestem przedsiębiorcą i jestem ważna. Tak samo jak ty. Nie muszę się nikomu tłumaczyć z tego, że chcę mieć wpływ, że głosuję nie z obowiązku, ale z godności. Bo to zaszczyt móc decydować o tym, w jakim kraju żyję. Idę na wybory, bo nie chcę być tylko widzem. Nie chcę patrzeć z boku, jak inni decydują za mnie. Wybieram świadomie, nie z lęku, nie z buntu, tylko z miłości. Wybieram człowieka, który rozumie, że siła to nie krzyk, że prezydent to nie ktoś ponad nami, tylko dla nas. Wybieram Polskę, w której nikt nie musi się bać ani wstydu, ani inności, ani pytania, czy mam tu miejsce? Kiedy słyszę, że ktoś idzie głosować tylko dla beki, coś we mnie pęka. Bo to nie jest zabawa, to nie są żarty. To jest przyszłość. Moja, twoja, nasza. Dlatego idę z pełną świadomością, z szacunkiem dla siebie i dla innych. Bo jestem ważna. Bo wiem, że mój głos ma znaczenie. Tak samo jak twój.